Celem naszego zadania jest ocena poprawności zdań dotyczących pewnego doświadczenia. Co się tutaj stało? Wprowadziliśmy do każdej z probówek nieco suchego lodu. Suchy lód to jest C O dwa w postaci stałej, czyli to jest zestalony C O dwa. Pierwsze zdanie. Zawartość dwóch probówek stała się wyraźnie cieplejsza. Czy takie zdanie może być prawdziwe? No nie, nie jest prawdziwe, dlatego że C O dwa, czyli ten nasz y, suchy lód, czyli dwutlenek węgla w postaci stałej, jest y, substancją, którą używa się do chłodzenia, czyli on zaczyna natychmiast y, sublimować po zetknięciu się z roztworem. Y, on sublimuje cały czas, natomiast y, po zetknięciu się z roztworem ten proces po prostu przebiega y, szybciej. W związku z czym w wyniku sublimacji, która jest procesem endotermicznym, y, zawartość naczyń będzie się po prostu schładzać, czyli jest to zdanie fałszywe. dwa. W jednej z probówek zaobserwowano pojawienie się osadu. Przeanalizujmy to. C O dwa wprowadzamy do tlenku cynku w postaci wodnej zawiesiny. Co tu się stanie? No tutaj yy, na pewno osad się nie pojawi, bo już tam jest. W drugiej probówce wodorotlenek baru w wodnym roztworze, czyli mamy taką jakby no, wodę barytową, bo jest podane A Q, czyli zakładamy, że to nie jest zawiesina, tylko klarowny roztwór wodny. Yy, <clears throat> Jak dodamy C O dwa, będzie przebiegać reakcja, którą można zapisać takim równaniem stechiometrycznym. Powstaje nam B A C O trzy plus woda. W związku z tym tutaj będziemy mieć strącenie się osadu, powstaje trudno rozpuszczalny węglan baru. Zatem w jednej z probówek na pewno ten osad się pojawił. No i pytanie, czy w trzeciej? W trzeciej na pewno nie, bo mamy wodorosól, wodny roztwór wodorosoli i jeśli jeszcze bardziej zakwasimy ten roztwór, wprowadzając tam C O dwa, będzie nam się ustalać równowaga w wyniku której po-, będą powstawać jony wodorowęglanowe dodatkowe, to znaczy, że tutaj osad nam się nie pojawia, czyli, y, tylko w jednej z probówek zaobserwowano pojawienie się osadu, co jest prawdą. No i trzecie zdanie. W każdej z probówek zaobserwowano wydzielanie się gazu. I to jest prawdą. Y, o tym już mówiłem, y, w przypadku omawiania pierwszego zdania, oceny poprawności pierwszego zdania. W momencie, kiedy C O dwa, który jest stały, wprowadzimy do roztworu wodnego, on zaczyna natychmiast sublimować i to objawia się pojawieniem się takich, y, no, dość intensywnie wydzielających się pęcherzyków bezbarwnego gazu, czyli w każdej probówce zaobserwowano dokładnie, mm, to zjawisko. Tutaj, y, mogę tak od siebie powiedzieć, że jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, kiedy modne były wszelkiego rodzaju, no powiedzmy, handel, handel na stadionach, na bazarach różnych, y, właśnie suchego lodu używano do schładzania napojów typu Coca-Cola, y, no tego typu, y, tego typu napojów chłodzących. Także to był taki dość powszechnie wtedy spotykany, y, odczynnik.